To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o polityce mieszkaniowej i innych postulatach Nowej Lewicy, która tworzy rząd 15 października.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Arkadiusz Gruszczyński, to jest podcast 8:10 Gazety Wyborczej. Państwa gościem jest Łukasz Michnik, rzecznik Nowej Lewicy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry słuchaczom.
Jednym z najważniejszych postulatów i obietnic z czasów kampanii wyborczej do parlamentu Lewicy była propozycja budowy mieszkań na tani wynajem. Opracowywał to w rządzie były wiceminister infrastruktury pan Kukucki, który został po drodze prezydentem Włocławka. Dowiedzieliśmy się ostatnio, że w planie budżetu na 2025 rok zapisano 4,5 miliarda złotych na inwestycje mieszkaniowe. I czy całość tych pieniędzy trafi właśnie na budownictwo mieszkaniowe, na tani wynajem, czy nie?
Nie, tego jeszcze nie wiemy, jak zostaną rozdzielone te pieniądze. Rzeczywiście mamy rekordowy budżet, jeśli chodzi o cele mieszkaniowe. To jest sukces lewicy, aczkolwiek ta walka cały czas trwa, ponieważ te pieniądze nie są w żaden sposób znaczone. Mamy kilka różnych alternatywnych propozycji, jak z kryzysem mieszkaniowym, który ma dzisiaj już charakter ekstremalny, sobie radzić. Oczywiście są propozycje lewicy odnośnie budownictwa mieszkań na tani wynajem przez samorządy. Państwo finansuje, samorząd buduje. Właśnie wiceminister, dzisiaj prezydent Włocławka Kukucki pokazał, jak to można zrobić we Włocławku, gdzie powstała połowa mieszkań wybudowanych przez samorząd na przykład w 2022 roku w całej Polsce, zaznaczam. Ale są z drugiej strony też alternatywne propozycje Trzeciej Drogi czy Platformy Obywatelskiej, jeśli chodzi o kredyt 0%. No tutaj od początku mówiliśmy, że to nie jest dobry pomysł, ponieważ napędzanie popytu bez napędzania podaży skutkuje jedną rzeczą, wzrostem cen mieszkań. To jest napychanie pieniędzy bankom, deweloperom, ale wcale nie przynosi ulgi dużym masom ludzi. To może pomóc jednostkom, ale <laughs> ucierpią na tym po prostu miliony, bo to oni odczują wzrost cen mieszkań.
Chcę to zrozumieć, bo Krzysztof Kukucki obiecywał, że 5 miliardów złotych rocznie będzie przeznaczane do Banku Gospodarstwa Krajowego i te pieniądze będą trafiały do samorządów, które będą przy udziale BGK budowały te mieszkania na tani wynajem. Teraz się okazuje, że tych pieniędzy, które trafią do BGK na ten konkretny cel, będzie o wiele mniej. To nie będzie 5 miliardów złotych. Czyli ile to będzie pieniędzy w przyszłym roku?
Tego jeszcze nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ale ten cel, o który walczymy, ponieważ rzeczywiście 5 miliardów to było nasze pierwsze założenie. Chcieliśmy, żeby to było 5 miliardów, ale no niestety procedura nadmiernego deficytu, kwestia wydatków na obronność, skomplikowana sytuacja właściwie budżetowa, godzenie różnych interesów, różnych grup społecznych, zapotrzebowania na pieniądze, jakie mamy dzisiaj w Polsce, no, naprawiania też tego budżetu, spłaty zobowiązań Prawa i Sprawiedliwości, sprawia, że na te cele nie będziemy mieli 5 miliardów. Będziemy mieli mniej, ale celujemy w to, żeby to były 3 miliardy złotych z tych 4,5 przeznaczone właśnie na budownictwo, na tani wynajem. I taki...
Czyli Lewica obiecuje 5 miliardów, potem zrobi się z tego 3 miliardy, a na końcu zrobi się jeszcze mniej.
Właśnie nie. <laughs> Mamy nadzieję, że na końcu zrobi się z tego więcej, bo pamiętajmy, że to jest budżet na następny rok. I teraz, żeby zrozumieć logikę działania systemu, który proponuje Lewica. Samorządy zgłaszają zapotrzebowanie na budowę, na dofinansowanie z BGK, na budowę tych mieszkań i państwo dopłaca 80% do inwestycji. Dzisiaj, z tego co wiemy, zapotrzebowanie właśnie przez samorządy zgłoszone na następny rok oscyluje w okolicach 3 miliardów złotych. Jeśli to zapotrzebowanie będzie się zwiększać, to będą bardzo, bardzo rzetelne argumenty do tego, żeby w następnym budżecie albo po jego nowelizacji w połowie roku można było zwiększyć te kwoty, no bo jeśli samorządy potrzebują tych pieniędzy i zobaczą, że da się budować, że rzeczywiście państwo spełnia swoje zobowiązania, co nie było standardem za rządów Prawa i Sprawiedliwości, to te zapotrzebowanie będzie się po prostu zwiększać, bo samorządowcy widzą potrzebę tego, żeby też rozwiązywać w ich miastach ten kryzys mieszkaniowy, który uderza dzisiaj najbardziej w młodych ludzi.
Tak jak pan wspomniał, jest tak w koalicji, który tworzy obecny rząd, że różni członkowie tej koalicji mają różne propozycje, jeśli chodzi o rozwiązanie problemów mieszkaniowych. Trzecia Droga i też pewnie część Koalicji Obywatelskiej chciałaby jednak wspierać nisko oprocentowane kredyty. Czy w związku z tym Lewica poprze ten postulat związany z udzielaniem kredytów nisko oprocentowanych, a w związku z tym cała reszta koalicji poprze ten model takiej społecznej budowy mieszkań na wynajem przez samorządy?
Lewica jest zawsze otwarta na rozmowy koalicyjne, zawsze szukaliśmy kompromisów, jednak jesteśmy też przeciwnikami koncepcji budowania jednej kamienicy, kiedy całe miasto płonie. I właśnie tak by wyglądało mniej więcej z jednej strony dopłacanie do kredytów i zwiększanie cen mieszkań, a z drugiej strony budowanie 20 tysięcy mieszkań rocznie, bo my możemy zbudować 20 tysięcy mieszkań rocznie i czynsz za 50-metrowe mieszkanie będzie tam wynosił już 600 złotych.
Tak zrobił to Kukucki we Włocławku, ale z drugiej strony, jeśli setki tysięcy mieszkań podrożeją nagle, no to to jest kontrproduktywne. Dlatego jako Lewica jesteśmy przeciwko kredytowi 0% i właśnie tym rozwiązaniom popytowym, które no jedyne co powodują, to wzrost cen mieszkań i na to nie będzie na pewno <laughs> entuzjazmu na rozmowę o tym w Lewicy. Byliśmy od początku przeciwko kredytowi 0% i podtrzymujemy. To nie jest dobry po prostu pomysł.
No ale wolnorynkowcy wśród waszych koalicjantów twierdzą, że budowanie mieszkań na tani wynajem przez samorządy też nie ma sensu, bo nie ma takiego zapotrzebowania. Ludzie sobie wolą kupić mieszkanie, które potem będą mogły dziedziczyć ich potomstwo. Jednak ta strategia, żeby mieć nieruchomość na własność, jest w Polsce dosyć mocno rozpowszechniona. To też się zwiąże też z kulturą, w której wszyscy się wychowujemy. Jak rozumiem, te argumenty do lewicy nie trafiają, że są jacyś ludzie, którzy chcieliby kupić te mieszkania na własność i są partie tworzące razem z państwem koalicję. No i chyba też musicie dojść do jakiegoś porozumienia w tej sprawie.
Są ludzie, którzy chcą kupować mieszkania na własność, ale <laughs> najczęściej dzisiaj to są wielkie fundusze inwestycyjne, których skupują ich po prostu setki, by potem je na wolnym rynku wynajmować. Młoda para, która chce dzisiaj kupić mieszkanie na własność, najczęściej <laughs> wchodzi w taki schemat działania, którym są dwa kredyty. Jeden na wkład własny, który bierze jedna osoba z pary, a druga na po prostu kredyt na mieszkanie. I teraz czy ci młodzi ludzie są szczęśliwi, że za 40 lat będą mieli te mieszkanie na własność i przez 40 lat będą uwiązani kredytem, za który prawdopodobnie mogliby kupić po zliczeniu odsetek dwa mieszkania. No i nie jestem przekonany, czy to jest dla nich dobra strategia i czy oni tego tak naprawdę chcą. Są zmuszeni.
Ale też dlaczego lewica ma meblować czyjeś życie? Jeżeli ludzie chcą sobie kupić to mieszkanie, bo twierdzą, że są przekonani, że ich dzieci będą mieć łatwiejszy start, to dlaczego mają tego nie robić?
Ale jeśli rzeczywiście tego chcą, ale dzisiaj jest raczej tak, że są zmuszeni do tego pewnym przymusem ekonomicznym. Każdy musi mieć gdzie mieszkać. Bezpieczeństwo zaczyna się od dachu nad głową. Dzisiaj nie ma alternatywy. Znaczy, że oni nie mają wyboru, bo państwo nie ma tak jak w Wiedniu, gdzie 3/4 lokali mieszkaniowych jest w zasobach samorządu i można je wynająć za naprawdę niskie, niskie kwoty. Dzisiaj jedyną drogą jest ten wolny rynek, więc oni nie mają za bardzo wyboru. Albo płacą na połowę pensji na wynajem, albo płacą <laughs> trochę więcej spłacając ratę kredytu. W każdym razie ta sytuacja nie jest normalna. Po prostu musimy sprawić, że będzie alternatywa. Jeśli My pokażemy, że można dostać mieszkanie od państwa za sensowną cenę, nie za połowę swojej pensji. I to mieszkanie zostanie w zasobach państwa na zawsze, bo taki jest cel. Wiedeń od 1919 roku sprywatyzował 0 mieszkań. Taka jest tam polityka. Po prostu to, co wybuduje samorząd, zostaje u samorządzie. Jeśli ci ludzie będą mieli alternatywę, będą mieli mieszkanie od państwa na tani wynajem, albo będą chcieli mieć własność, bierzemy kredyt, chcemy to przekazać dziecku, to wtedy ja jestem w stanie przyjąć argument, że oni się decydują na tą drogę. Ale jeśli jest jedna <laughs> droga, to nie jestem pewny, czy można tutaj mówić o takiej wolnej woli, czy raczej właśnie o tym przymusie ekonomicznym, o którym wspomniałem.
Jeśli na końcu okaże się, że kredyt 0% będzie realizowany, jeśli w budżecie na mieszkania znajdzie się powiedzmy tylko pół miliarda złotych na budowę mieszkań czynszowych, to czy Lewica wyjdzie z rządu?
Nie wyobrażamy sobie takiego scenariusza. Nie wyobrażamy sobie, żeby, bo to jest jedna z najważniejszych teraz, powiedziałbym, cywilizacyjnych misji lewicy, jakie przed sobą stawiamy. Lewica to jest taka partia, to jest partia czasu, która dba o człowieka od jego narodzin i na przykład programem Aktywny Rodzic, który wprowadzała Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, wspiera rodziców, żeby mogli wysłać swoje dzieci do żłobka, 1500 zł dla rodziców na tą opiekę, po rentę wdowią, czyli aż do samej, powiedzmy, godnej starości, jesieni życia. I gdzieś pomiędzy tym wszystkim jest właśnie prawo do mieszkania. I tam właśnie też Lewica musi teraz interweniować. Więc nie wyobrażamy sobie, żeby to było pół miliarda złotych na budowę mieszkań na tani wynajem. To na pewno wstrząśnie tą koalicją. Wiemy, jakim zagrożeniem jest dzisiaj PiS i Konfederacja. Nie ma rzucać co tutaj jakiejś deklaracji na wiatr, nie ma co powiedzmy jeszcze bardziej zaogniać tych nastrojów, ale to będzie coś, co będziemy bardzo twardo stawiać na stole. Po prostu te pieniądze na mieszkania muszą się znaleźć, bo to jest jeden z największych problemów młodych ludzi dziś w Polsce.
Były wiceminister sprawiedliwości Bartłomiej Ciążyński zajmował swoje nowe stanowisko kilkanaście dni chyba. Został odwołany, ponieważ w mediach pojawiły się informacje, że zapłacił służbową kartą za paliwo, dzięki któremu pojechał na wakacje. Pojawiły się takie głosy też ze strony waszych koalicjantów, oczywiście głosy nieoficjalne, głosy zakulisowe, że wasze kadry pozostawiają wiele do życzenia.
Wydaje mi się, że to, co udowadniamy działaniem naszych kadr w tej koalicji, raczej pokazuje co innego. Znaczy, my dowozimy tematy. Mamy ministra Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, która co chwila przepycha przez Radę Ministrów kolejny ważny społeczny temat. Mamy rekordowe 170 miliardów złotych w budżecie na politykę społeczną. Mamy zmiany definicji gwałtu, który dowieziono przez Anitę Kucharską-Dziedzic. Mamy nowe prawo komunikacji elektronicznej przez Krzysztofa Gawkowskiego. To są trudne legislacje, w których pokazujemy mądrość, w których pokazujemy rozwagę, cierpliwość. Przechodzimy. W każdej partii zdarzają się ludzie nieuczciwi. W każdej partii zawsze, w każdym środowisku zawsze znajdą się czarne owce.
I to nie ma co się tego wypierać, bo tak <laughs> było, tak jest na pewno we wszystkich, tak jak mówię, środowiskach. Ale pytanie jest o to, jak partia reaguje na takie sytuacje. Jeśli partia, tak jak Prawo i Sprawiedliwość przyzwyczaiło nas przez ostatnie 8 lat, jest w stanie przyjąć wszystko, każde złodziejstwo, każdy wymiar demoralizacji swoich członków, każdą kwotę, jaką po prostu zdefraudują jej członkowie, czy to będzie 50 milionów, czy to będzie 100 milionów, no to jest problem już systemowy, to jest problem partii. My jako Lewica to było 7 litrów paliwa i dla nas to było już kategoryczne. Znaczy nawet nieważne, czy to jest 50 złotych, czy to jest 50 miliardów, jeśli nadużywasz mandatu, które dało ci społeczeństwo, przywilejów, które się z tym mandatem wiążą, to musisz stracić prawo do tych przywilejów, musisz stracić pozycję.
Czy Bartłomiej Ciążyński jest członkiem Nowej Lewicy?
Jeszcze jest. Aczkolwiek te losy na pewno niedługo też się będą rozstrzygać. W każdym razie my zareagowaliśmy szybko. Była stanowcza, jednoznaczna reakcja, dymisja pana Ciążyńskiego, który zachował się głupio. Zachował się głupio, on to wie, przeprosił, zwrócił te pieniądze, ale no nie wyobrażaliśmy sobie, żeby dalej pełnił stanowisko wiceministra, więc w tym aspekcie chyba to są standardy, które chcemy właśnie dziś mieć w Polsce. To są standardy, które powinniśmy sobie jako cała koalicja narzucić. To <laughs> są właśnie te skandynawskie standardy, o których tyle, tyle się mówiło. Nieważne, czy to jest złotówka, czy to jest 100 milionów. Nie okrada się obywateli.
Jakie Lewica ma plany na drugi rok rządów? 15 października minie rok od wyborów parlamentarnych, 13 grudnia minie rok od powołania rządu Donalda Tuska. Wymienił pan te elementy polityki lewicowej, które zostały zrealizowane przez koalicję 15 października. Przypomnijmy, że to była renta wdowia, były również program Aktywny Maluch, tak? Aktywny Rodzic, tak.
Rodzic.
Maluch i rodzic, no właśnie, początek września to się jeszcze człowiekowi myli. Są również rozwiązania mieszkaniowe, o których opowiadacie. Jest zmiana definicji gwałtu. Są wasze projekty związane z liberalizacją aborcji, no, które niestety nie zostały przyjęte przez Sejm. Co jeszcze w tym kolejnym roku politycznym będziecie chcieli realizować?
Priorytetem absolutnie są mieszkania. Wynegocjowanie, zabezpieczenie odpowiednich środków na następne lata, żeby budować tanie mieszkania na wynajem, żeby rozwiązywać, walczyć z kryzysem mieszkaniowym. To jest absolutnie priorytet. Kwestia związków partnerskich też jest priorytetem na następny rok. Musimy to w końcu dowieść. Te negocjacje z trzecią drogą w pewnym momencie szły bardzo dobrze, aczkolwiek wszyscy chyba mogliśmy na polskiej scenie politycznej zaobserwować niedawny zwrot w prawo PSL-u, który położył się długim cieniem na tych negocjacjach związków partnerskich. Jednak jest to coś, co wszyscy obiecywaliśmy i wierzymy, że to dowieziemy.
Kwestia liberalizacji prawa aborcyjnego również. Tutaj pewnie tą nutą przyszłości będzie nowy prezydent, którego wybierzemy już w maju przyszłego roku. I mi się wydaje, że dzisiaj może Donald Tusk mówić, że nie będzie większości w tym Sejmie, aczkolwiek ja bym jednak spojrzał na pewno tą dynamikę argumentacji, jaką się posługuje PSL. Tym bazowym, najważniejszym argumentem przeciwko liberalizacji aborcji jest to, że prezydent tego nigdy nie podpisze. Ale co jak będziemy mieli innego prezydenta, który będzie miał poszanowanie do wartości demokratycznych, praworządności, wolności, równości? Czy dalej będą posługiwać się tym argumentem? No nie sądzę, nie wydaje mi się. Wtedy już presja społeczna będzie, wydaje mi się, że zbyt duża dla nich, żeby to udźwignąć. A koalicja, znaczy większość zawsze się zbiera, większość zawsze się buduje. Ostatnio nie zabrakło dużo do dekryminalizacji pomocnictwa w aborcji. Przekonamy posłanki PSL-u, przekonamy posłanki Trzeciej Drogi. <laughs> Romana Giertycha może będzie ciężej, ale
A jeśli nie przekonacie posłów i posłanek Polskiego Stronnictwa Ludowego, jeśli chodzi o poparcie dla liberalizacji aborcji i wprowadzenia związków partnerskich, to czy w pierwszym przypadku, czyli w przypadku aborcji, zagłosujecie za przeprowadzeniem referendum w tej sprawie?
na dzisiaj nie mamy rozmów o referendum. Znaczy, że nie jesteśmy, ta Trzecia Droga chyba zrezygnowała jakoś z tego, z promowania tego pomysłu. Na dzisiaj bardziej chcą wracać do pewnego kompromisu aborcyjnego, ale no nie, dla nas nie przeprowadza się po prostu referendów w sprawie praw człowieka. Znaczy, dlaczego kilka milionów?
Ale SLD chciało kilka lat temu przeprowadzić, rozpisać takie referendum. Jeszcze chyba w 2016 lub 2017 roku takie postulaty były zgłaszane.
No to może to już dawne czasy.
Prawa człowieka się zmieniło tamtego czasu?
Nie pamiętajmy, że dzisiaj jest nowa lewica. Dzisiaj mamy, jakby lewicę tworzą różne środowiska, które dzisiaj wszyscy razem stwierdzamy, że nawet jeśli był taki pomysł, to nie był to dobry pomysł, bo jednak pamiętajmy, że o prawach kobiet i o swoim ciele kobieta powinna decydować w swoim domu sama. Nie widzę potrzeby, żeby kilka milionów osób decydowało, <laughs> również mężczyzn, stawało przy urnach i decydowało o tym, czy kobieta może podjąć decyzję o swoim ciele, czy nie. No moim zdaniem to jednak powinno, te referendum powinno odbywać się w zaciszu domowym i kobieta sama powinna o tym decydować. I takie jest nasze zdanie jako lewicy. Referendum w sprawie aborcji nie jest dobrym pomysłem. Platforma Obywatelska, Lewica, część Trzeciej Drogi, szczególnie jeśli chodzi o Polskę 2050 dzisiaj, są zgodne co do tego, że po prostu te prawo aborcyjne trzeba zaliberalizować. Jeśli PSL będzie szantażować w tej sprawie, a wierzę, że nie, bo jednak ten zwrot ich w prawo odbił się dramatycznym sondażem, który rozdzielając Trzecią Drogę na dwa ugrupowania dał notowania na wysokości 1,9% PSL-owi. Ja wierzę, że oni dostrzegają to, że jeśli dalej będą hamulcowymi, to oni po prostu w następnej koalicji, w następnej się nie znajdą, bo nie będą nawet w Sejmie.
Wspomniał pan o mieszkaniówce, o prawach kobiet, prawach środowiska LGBT, ale w przyszłym roku odbędą się wybory prezydenckie. Jak rozumiem, w związku z tym, że nie wymienił pan tego ważnego wydarzenia i zadania, które stoi przed Lewicą, to Nowa Lewica poprze w pierwszej turze Rafała Trzaskowskiego.
<laughs> Nowa Lewica raczej wystawi swoją kandydatkę na prezydenta. Dzisiaj to jest naszym celem, na tym się koncentrujemy, żeby wystawić jak najlepszą kandydaturę, która będzie godnie reprezentować w pierwszej turze interesy lewicowych wyborców. Będzie mówić o naszych wartościach, które jednak są inne od Platformy Obywatelskiej. Jesteśmy gotowi poprzeć Rafała Trzaskowskiego, ale jednak w drugiej turze, jeśli on będzie rzeczywiście kandydatem Platformy Obywatelskiej.
A czy Rafał Trzaskowski poprze kandydatkę Lewicy, jeśli ta znajdzie się w drugiej turze?
Wydaje mi się, że tak. Naprawdę wydaje mi się, że tutaj nie bałbym się o tą koalicję. Znaczy, każdy wie, jak dużo programu każdej z partii, czy to PSL-u, czy to Polski 2050, Platformy, Lewicy, możemy zrealizować, zmieniając prezydenta. I nieważne, czy ten prezydent będzie z Lewicy, Platformy, z innej partii, z innego ugrupowania. Po prostu to jest zielone światło w końcu, żeby zreformować rzeczy, o których mówimy od lat. Żeby w końcu zrobić wielki postęp w prawach człowieka, ale też po prostu pozbyć się pewnego hamulcowego w Pałacu Prezydenckim, którym również nie będą na rękę różne zmiany społeczne, które mogłyby umacniać po prostu tą koalicję.
Mówi pan o kandydatce na prezydentkę. Kto jest na giełdzie nazwisk?
Nie chcę teraz poruszać giełdy nazwisk, nie chcę robić.
Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Często się wymienia Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, jest świetną ministrą, dobrą polityczką, ma tu wrażliwość społeczną, ma troskę o sprawiedliwość społeczną, o właśnie kwestie solidarności są jej bardzo bliskie, dlatego myślę, że Lewica na pewno byłaby bardzo dumna z takiej kandydatury, ale jest sporo innych też osób, które...
Katarzyna Kotula.
Katarzyna Kotula, <laughs> będziemy tutaj wymieniać nazwiska, ja będę wszystkie chwalił. Katarzyna Kotula również jest bardzo zasłużoną ministrą i bardzo zasłużoną postacią w lewicy, która no, bezkompromisowo walczy o prawa kobiet, o prawa środowiska LGBT. Wydaje nam się, że <laughs> również na pewno by się spełniła w roli prezydentki Polski.
A jeśli tę kandydatką miałaby być Magdalena Biejat, wicemarszałkini Senatu, współprzewodnicząca partii Razem, która nie jest częścią Nowej Lewicy, to czy taka kandydatura jest w ogóle brana pod uwagę?
Ale wszystkie kandydatury są dzisiaj naprawdę brane pod uwagę. Nie mamy nawet jeszcze pewności, w jakim procesie odbędzie się wybór kandydatki czy kandydata na prezydenta, ale wiemy, wszystko naprawdę może tu się jeszcze zdarzyć, czy to będzie, w jakiej formule odbędą się głosowania, czy to może będą prawybory.
Co to znaczy?
Naprawdę tutaj jesteśmy jeszcze otwarci, chcemy, żeby to była decyzja jak najszerszej grupy naszych działaczy, osób, które wspierają tą partię od lat. Chcemy, żeby to był inkluzywny proces.
Wiemy na dzisiaj, że wystartujemy razem do tych wyborów z partią Razem, <laughs> więc
Według badań rozpoznawalności polityków wynika, że ani ministr Dziemianowicz-Bąk, ani minister Kotuli nie kojarzy 60% Polaków.
kampania prezydencka to idealny moment, żeby to zmienić.
Kiedy Razem wejdzie do rządu i czy w ogóle wejdzie?
To jest pytanie do <laughs> rzecznika partii Razem, aczkolwiek ja zawsze stałem na stanowisku, że partia Razem powinna być w rządzie. Partia Razem ma do zaproponowania naprawdę bardzo dużo. Ma osoby eksperckie w bardzo różnych tematach. Wydaje mi się, że objęcie resortu przez partię Razem i dowiezienie rzeczy, o których mówią w swoich programach, byłoby z korzyścią i dla całej koalicji, ale przede wszystkim dla całej Polski. Ja
I to się wydarzy w pierwszą rocznicę powołania rządu?
nie jestem w stanie odpowiedzieć na takie pytanie. Bardzo bym tego chciał.
Państwa gościem był Łukasz Michnik, rzecznik Nowej Lewicy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja się nazywam Arkadiusz Gruszczyński. Podcast wydawała Martyna Turska. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.